Dzień dobry, z tej strony Pocket i witam was w Minecrafcie edycji miłosnej, ponieważ dzisiaj prezentuję wam Chaquetrix Mod. Tak, nie przesłyszeliście. Witajcie w mojej jaskini nietoperza pokietowości. Tutaj będziemy prezentować specjalną modyfikację dającą nam to urządzenie zwane Chaquetrixem. Zamiast to jest alternatywna wersja Omnitrixa w świecie, gdzie Azmuth oryginalnie stworzył prototyp i pokazał go Maxowi Tennysonowi. Ale w tym świecie Max Tennyson pomyślał, przekonał Azmutha, że żeby przywiązać obcych do siebie, to najlepiej w romantyczny sposób. Wink wink. I powiedzmy, że zrobi zabawkę, zegar, przerobi zegarek zmieniający osobę w kosmitę do tworzenia hybryd pomiędzy gatunkiem nosiciela a obcego, stworząc perfekcyjną partnerkę do robienia dzieci. Tak, ten zegarek to miała być zabawka praktycznie do tworzenia sobie niewolników do uprawiania stosunku, ale na szczęście uszkodzona trafiła w ręce Bena i każda z obcych, które powstała, została własną osobą i bohaterką. Mamy szczęście, że akurat to trafiło do Bena, bo inaczej byłoby krucho. Widziałem komiksy i pewien żartobliwy, co by pokazał, gdyby Max zdobył Chaquetrix. Nie było to za przyjemne. Ale tak, mamy tutaj Chaquetrix, który o dziwo możemy również teraz założyć na rękę i naprawiono błąd, który robił, że nie działał on na tej ręce. To jest fajne. Więc teraz przejdziemy może tutaj, albo kto wie. O, tutaj mamy pieska, nie wiem skąd. Mamy Chaquetrix z dziesięcioma obcymi, oczywiście, standardowymi. Chaquetrix został stworzony przez TrixTheAlien na Twitterze i po Carnitrixie to jest drugi akurat fanowski zegarek, co ożywił fandom, co jest niesamowite. I tutaj mamy easter egg Warhammer czterdzieści tysięcy. Nie mam pojęcia, o co w ogóle z tym chodzi. I nagrywam to wszystko po raz drugi jeszcze. Bo oryginalne nagranie. Okazało się, że mój program się popsuł i całe nagranie z mikrofonu padło po pa. Na szczęście udało mi się to naprawić. Bo będziemy potrzebować czegoś, co nam umożliwi przetestowanie tego całego Chaquetrixa. I tak, jestem w jaskini. Udało mi się ją znaleźć na internecie. Chciałem inną, ale to było najlepsze, co udało mi się znaleźć. Niestety nie ma nawet posiadłości Wayne'ów i to cały wielki krąg. Ten mod oczywiście również daje pewną strukturę, którą jak znajdziecie po raz pierwszy, to pojawia się w okropnej ilości wspomującej. A jest nim gruchot zawierający Bena Tennysona, Maxa Tennysona i Gwen Tennyson. Tak. Nie wiem do końca czemu. Ale jako, jakiegoś powodu tak jest. I pomyślmy, o tak. Również chcecie wiedzieć pewnie, jak zdobyć Chaquetrix. Najlepszą opcją jest znaleźć go w lesie, co mi się w ogóle nie udało. Wziąłem go z Creative'a. I żeby wam działał, to musicie go zwykle znaleźć w, w lesie, albo po prostu wziąć z Creative'a. I właśnie, co się dzieje? Gdzie jest właśnie reszta? Jaka jest druga opcja? Zabicie Bena Tennysona. Co nie jest nawet radzone przez twórcę, bo wtedy Chaquetrix będzie nie do użycia. A smutne jest jeszcze to, że Chaquetrix Ben nie może użyć Chaquetrixa w ogóle. Nie mam pojęcia czemu. Nawet jak ma tam wrogów, to oni go nie widzą. Testowałem to. Chaquetrix, naładuj się. Twórco tego moda. Mógłbyś zrobić, że szybciej się ładuje. Witaj. Hard Blast. Oto nasza pierwsza dziewczyna. Hard Blast. I tak się oto prezentuje. Czemu zjąłem Chaquetrix? Bo zwykle jak mamy Chaquetrix na sobie, to wtedy nasza obczyni chodzi za nami. Chociaż to również działa różnie. I piję również nektar dający mi możliwość widzenia w ciemności, bo tutaj jest okropnie ciemno, nie ma oświetlenia w tej jaskini. I wiecie, co może ona robić? Stworzyć ognisko albo lawę. Wolę ognisko, wolę ognisko. Szczerze? Wygląda na to, że jest naprawdę potężna. Pewna rzecz o tym modzie. Eee, nasza łowczyni, jak czas się kończy, to według zasad Chaquetrixa nie powinny znikać. Chaquetrix ma time limit z wybieraniem. Jak wybierzemy inną, to po prostu ta łowczyni powinna zniknąć i pojawić się kolejna. Ale tutaj to działa inaczej, że po prostu z jakiegoś powodu, yy, nawet jak czas się skończy, to mogą zostać albo zniknąć kompletnie.
Raz miałem sytuację, że miałem szybciora i zębala w tym samym czasie. I oczywiście dostajemy tu nie również achievementy. Tutaj to jest achievement, jeżeli jeden z naszych obczyni zginie. Co nie jest również fajne. Za przyzwanie innych obcych. Fire Resistance for Heat Blast, what's in that mean? Nie mam pojęcia, ale możemy spróbować. Fire Resistance. I to najwyraźniej nie działa w żaden sposób. Nie wiem czemu. Przynajmniej mamy ochronę w jaskini. Przepraszam, że cię uderzyłem. O! Teraz właśnie zadałem sobie sprawę, że zrobili jej tyłek. Wow. Dobra. Pora na kolejnego obcego. Chaquetrixie, proszę, naładuj się. Proszę, naładuj się. To urządzenie pozwala nam wy-, tak, używać konkretnych ataków obczyń, a dokładniej diamentogłowego. Jednego ataku. Nie mam pojęcia czemu. O! Zniknęła. Dobra, czas na kolejną. Jest nią Wild Girl. Witaj, Wild Girl. Masz tutaj kostkę. Brawo. Grzeczna. I tak się ona prezentuje. W Trix D N A ma coś takiego, że w swoich obcych i w swoim komiksie o Chaquetrixie, przedstawiającym nam znaną historię w nowy sposób, daje serce. I tak się prezentuje Wild Girl. Połączenie kobiety i dzikopyska. Idealne połączenie. Ludzie to kochają. Ludzie cię kochają. I jak na razie mamy już dwie transformacje, znaczy dwie dziewczyny. I będzie pora na pozostałe osiem. Niestety jest pewien problem, że jest za nic. Nie mogę przyspieszyć tego timera głupiego. I dlatego nagranie będzie pewnie u mnie znowu trwało dwie godziny prawie. O, zombie, pięknie. I pewnie jesteście ciekaw, czemu mam akurat to jajko. Po prostu chcę przetestować umiejętności naszych obcych, bo mogą służyć do naszej obrony. Szybcior jak i zębal pozwala nam akurat również się przemieszczać. Szybcior szybciej, nie tak szybko jakbyśmy się przemienili, ale również ładnie jest. A zębal umożliwia nam pływanie. I tak sobie chodzę po prostu po jaskini, bo jest ciekawiej.
Uh! Miała lekcję u Batmana. Miała lekcję u Batmana. I tak się prezentuje Chaquetrix. Całkiem fajnie. Ciekawe, czy ten mod będzie dalej rozwijany. Ja nie jestem pewien, przynajmniej wiem, że jest dziesięć transformacji, z czego nie każda ma jakieś dodatkowe umiejętności. Niestety. Okej. Zniknęła. Dosłownie. Tak to nie powinno działać. Witaj, szybcior. Uff. Widzę, że jesteś szczęśliwa, że mnie widzisz. I tak się ona prezentuje. Całkiem ładna i zgrabna, prawda? Zobaczcie te piękne oczka. Chaquetrix dosłownie tutaj... O, rany! Ale ty jesteś podekscytowana, prawda? O tak. Zrobili ją naprawdę szczegółową. I... Tak. Możemy na niej jeździć i jest z tego szczęśliwa. Po wodzie najwyraźniej nie może biegać. Chyba to jest już znak, że pora opuścić tą jaskinię. Dobra. Gdzie jest wyjście? Okej. Już prawie na wolności. Chyba. Nie mam pojęcia, jak daleko jesteśmy. A. Nie wiem, czemu tak dziwnie zaprojektował tą jaskinię. Wiem, że jesteśmy niedaleko wyjścia przynajmniej. Widzicie? O rany. Super płaski świat. I szybciorka się cieszy, że jadę na jej głowie. Nikt by się nie spodziewał takiego widoku po mnie. Neo i Sans zwariują chyba, jak to zobaczą. A, przecięli wioskę.
Dobra, teraz czas na poszukiwania czegoś, co na pewno chcecie zobaczyć. Gdzie jesteś, gruchocie nasz, gruchocie nasz, gruchocie nasz? O, gdzie jesteś, gruchocie nasz, gruchocie nasz? W jedną stronę idziemy, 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 aż gruchota znajdziemy, znajdziemy, znajdziemy. Ha! O! To co wam mówiłem. Generują się obok siebie. Z jakiegoś powodu. Ui. Dziękuję, kochanie. Bardzo dziękuję. Możemy wejść do środka. I mamy Bena Tennysona. Proszę, możesz wejść. Gwen Tennyson i Maxa Tennysona. Ale zanim z nimi pogadamy, to weźmy to. Jest specjalna płyta pokazująca nam coś naprawdę fajnego. Dobra. Na szczęście mamy już tutaj Music Boxa, więc wystarczy, że włożymy i... Do, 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 do. It started when an alien device did what it did. It stuck itself upon his research secrets that it hid. Now he's got superpowers, he's no ordinary kid, he's Ben ten. Ben ten, Ben ten. So if you see him, you might be in for a big surprise when he turned into an alien before your very eyes. How strong is every shape and size, Ben ten. Ben ten. Armed with powers, he's on the case, fighting with evil from earth or space. He will never stop till he makes them pay, 'cause he's the baddest kid to ever save the day. Ben ten. Ben ten. Yeah. Ben, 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 Ben. Ben, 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 Ben ten. <laughs> Wiem, wiem, to była przesada. Teraz możemy pogadać z Benem, ale jeżeli to dobrze z nim pogadamy i staniemy się jego adeptem.
I teraz możemy używać komputera Gwen i również zdobyć czyjś kostium. Zwykle nam daje kostium hydraulika, ale najwyraźniej tym razem muszę go wziąć sam. I tak się oto prezentuje. Kostium hydraulika, który jest dołączony akurat w tym całym zestawie. Fajny, prawda? I kogo teraz? Czy... O, witaj, Z. Wiesz, że jesteś ulubieńcem naszych widzów? Szczerze? Ty też wyglądasz całkiem nieźle. Du, du, du. Zdejmę już ten kostium, bo jest niewygodny. Okej. I tak się ona prezentuje. Ładna, prawda? Zobaczcie na te detale. Um. Co jest grane? Czemu nie walczycie? Dobra, to jest dziwne. Zwykle atakuje ona od razu. O! I tak się prezentuje ona, kiedy walczy. Ma swoją własną animację strzelania macek. Jest całkiem O P. O! I jesteśmy właśnie przestraszeni. Uff. Ale naprawdę się nieźle prezentujesz. Okej, sam o to prosiłem. No i Sans naprawdę zwariują, kiedy zobaczą ten film.
Dun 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 dun.
Hej. <laughs> I tak, to jest Zeskir zmieniony w kobietę. Tak. Ciekawe, prawda? Witaj, upgrade. I tak, tak się ona prezentuje. Ładna, prawda? Um, tutaj ma Chaquetrix, tutaj jest cała różowa, tutaj ma... Jak to się mówicie? Asety. Okej. Okay. Um, upgrade? Uh! Dobra, to... Ło! Zawirusowali cię?
Nie ma żadnych socjalnych umiejętności najwyraźniej. To nie było planowane. Teraz, jak widzicie, przygotowałem dość miły basenik. I zaraz się dowiecie dlaczego. Przezwiemy jedną z naszych potężnych transformacji. Dobra, nie potężnych, ale z takich, co po, nie mogą przetrwać zbyt długo poza wodą. Chyba że zdecydują sobie inaczej. Nie mam pojęcia, jak to działa do końca. O, kotek. Miau. Dobra. Mógłby działać ten Chaquetrix. Nie? Witaj, Zębal. I wchodź do wody, gdzie się zamieniasz w syrenę. I teraz możemy po niej pływać, jest jak nasza łódka. Tak to wygląda. Trochę zgliczowane, ale całkiem fajne. Chociażbym wolał, by więcej mogła, bo to potrafi być irytujące. Um. I to jest naprawdę zgliczowane. Nie powinno to działać poza wodą. Myślałem, że zaatakuje golema. I poznajcie cztery, four arms, czyli czteroręką. Tak się ona prezentuje. Uuu. Witaj, Four Arms. I tak, wykorzystują w modzie są wykorzystywane oficjalne designy TrixTheAlien, więc to jest naprawdę fajne. Ale zobaczcie, <laughs> jest większa od nas. Pamiętaj, jeżeli słyszycie o nowym addonie z Ben tena, co jest produkcji Alien Evolution, to wiecie, co mam na myśli. Chore.
I jest pewien minus z tym modem, potrzebuję kilku innych do działania, co nie wiedziałem, co zajęło mi trochę czasu na ogarnięcie, żeby działał. I potem jeszcze musiałem nagrać to, muszę nagra-, nagrywam teraz wszystko po raz drugi, bo moje ostatnie nagranie nie miało w ogóle audio. Niestety. Um, Wybacz, że miałem oczy nie na twojej twarzy.
Nic nie szkodzi.
Um. To jest szara materia. Nic nie robi. Dosłownie nic. Tak się prezentuje. Ma... Widać, że jest wczesny i w ogóle fazie robienia. Bo Chaquetrix na jej plecach nie jest nawet modelem trzy D. O. I tak, czekam aktualnie na wyjście pewnego addonu Palladium z Ben Tena, a zwie się on Alien Evolution. Najbardziej realistyczny addon z Ben Tena, jaki jest do, będzie do Minecrafta. Będzie można nawet customowe playlisty sobie robić. I to wyglądało nieziemsko. Blazing zrobił naprawdę niezłe wideo. Zostały tam tylko kody do zrobienia, skończenie jednej transformacji i parę poprawek. Więc jesteśmy bliżej niż dalej. W siedemdziesięciu procentach zabezpieczenia Omnitrixa już są zrobione w tym modzie, wiem, bo sprawdzam serwer Discord. Możecie sami zobaczyć Alien Evolution. Uuu. Te transformacje, te modele, to wszystko wygląda niesamowicie. Omnitrix również. I nie pytajcie się mnie, jak ludzkie D N A i D N A Galwana tworzy galwaninkę. To by oznaczało, że człowiek i galwan mogą spółkować. Witaj, Stinkfly. I tak się ona prezentuje. I tak oficjalnie dzięki Maxowi i Tennysonowi możecie spółkować z muchą. Możecie mu podziękować i to bardzo miło. Jak się zbliżamy, to mamy powolne opadanie. Ale nie możemy latać, nie możemy nic takiego. Możemy tak na nie być. O dziwo. Co jest zabawne, to że ona może latać. My nie możemy na niej latać.
I nie ma żadnego limitu, więc dlaczego ona może latać, a my nie możemy na niej latać? Nie rozumiem. Czy to jest też work in progress? Na imię mi Pocket. Nie jestem z Hyrule i latam na muchę jak niemały szczur. O, co ja śpiewałem? Teraz mi się skojarzyło cover Łezy tej piosenki z linkiem. O rany. A Pixel Retro był pierwszy. Szczerze nie jestem pewien, która wersja tej piosenki była lepsza. Zostajemy powolne opadanie z jakiegoś powodu. O! I może walczyć, nieźle. No, to ty możesz walczyć. Przynajmniej taktycznie. Wow. Szczerze? Jest niezłą obrończynią. I zaraz zostanie nam tylko jedna transformacja. Znaczy tylko jedna kosmiczna dziewczyna. Tylko jedna. A zwie się ona Diamond Heart. Trochę to mnie wkurza, ile tutaj jest tych gruchotów. Powinny być specjalne, gdyby znaleziskiem, ale nie, tutaj są wszędzie. Na razie Chaquetrix się nie generuje na tym świecie. Slime kontra slime. I działają spowalniająco. Okej. O! Myślałem, że udało mi się zrobić ten glitch. Witaj, Diamond Heart. A Polish personality. Witaj, Diamond Heart. Okej, tak się ona prezentuje. Ładnie, prawda? W Minecrafcie to ona mi się chyba najbardziej podoba. O, widzicie? Taką ściankę może robić. I szczerze jest całkiem fajna. I to szczerze? I to szczerze jest już wszystko, co wam chciałem pokazać w tym modzie. Chodź, Diamond Heart. Pożegnamy się razem. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, to no wiecie, możecie zasubskrybować kanał, dołączyć do nas i obejrzeć więcej następnych filmów. Ja jestem Pocket. I jeżeli będziecie chcieli, żebym przedstawił wam znowu coś takiego ciekawego, to tylko powiedzcie. Na razie cześć, pa pa. Diamond Heart, czemu wyszłaś z kadru?